Pikczu założył swoją ekipę, dodatkowo Blueeed oficjalnie zmienia content na swoim kanale, powstaje nowa gra w uniwersum Minecrafta, a Kokscraft stworzył nowy tryb pod nazwą Anarchia. A na koniec mam dla was masę pobocznych newsów. A jeszcze przed rozpoczęciem chciałbym przypomnieć wam o subskrypcji mojego kanału, ponieważ jak widać 70% osób oglądających moje filmy jeszcze tego nie robi. A tymczasem zaczynajmy. A zacznijmy sobie od bardzo przyjemnego tematu, jakim jest nowy team w community Minecrafta, czyli ekipa Delta założona przez Pikcza. Tak jak powiedział, ma to być po prostu grupka znajomych grających i nagrywających Minecrafta. Po nagraniu zgłoszeń przez przeważnie mniejszych youtuberów został wybrany jedynie Mazero, który zaskoczył nas jedynie filmem z podaniem do Delty, ponieważ jego poprzednie filmy nie były jakieś bardzo ładne. Na ten moment w teamie jest Black, Gracji, Mazero, Narych oraz Pikczu. Mam wrażenie, że jeśli chłopaki będą regularnie wrzucać ciekawe i dobrze zmontowane filmy, to ekipa ma dużą szansę odnieść sukces. A jak jesteśmy przy nowszych wersjach, to ostatnio Blueeed stwierdził, że będzie się na nie przenosił. Jak dla mnie jest to dobry ruch, patrząc na ostatnie zmniejszające się zasięgi oraz coraz większy brak pomysłów youtuberów bedwarsowych. Dobrym przykładem tego jest Assassinek, któremu zasięgi ostatnio strasznie spadły oraz jak widać po odcinku Bedwars, ale co killa moje biurko zwiększa się, skończyły mu się po prostu pomysły. Ale może powróćmy do Blueeda, który zaczął od zrobienia serii z hardcora, lecz jak wiemy, Minecraft ma takie coś, że po prostu gdy ktoś nagra zwykły gameplay, to jest to po prostu nudne. A akurat u Blueeda tak nie jest, ze względu na śmieszny, jak i urozmaicający gameplay montaż. Teraz mam coś z uniwersum Minecrafta, ponieważ ostatnio wyszedł trailer nowej strategicznej gry o nazwie Minecraft Legends. Ma ona polegać na bronieniu bezbronnych mieszkańców razem z naszymi sojusznikami, czyli mobami ze zwykłego świata, przed atakami mobów z Netheru. Całą przygodę będziemy przeżywać w trzeciej osobie, podobnie jak w Minecraft Dungeons, lecz niestety gra będzie dostępna dopiero w 2023 roku, prawdopodobnie w wakacje. Ciekawe jest to, że w grę będzie można grać samemu, lecz będzie dostępny również tryb współpracy oraz tryb multiplayer oparty na rywalizacji z innymi graczami, więc chyba nie będzie nudno. Gra będzie dostępna w pakiecie Xbox Game Pass, lecz w Minecraft Legends będzie można grać również na komputerze, PlayStation, a nawet Nintendo. Jak dla mnie gra zapowiada się bardzo spoko, a co najważniejsze, miło mi się patrzy, jak uniwersum Minecrafta się rozwija. I jak widać, rozwija się również Kokscraft, bo ostatnio wyszły dwa nowe tryby, czyli Anarchia oraz Lifesteal SMP. A więc zacznijmy od trybu Anarchia, na który można wejść od wersji 1.12 i w górę. Fajne jest to, że można tam cheatować, lecz gracz robi to na własną odpowiedzialność i jeśli zginie przez antycheata, to nie odzyska itemów. Dodatkowo niektóre opcje mogą być zablokowane. Kilka dni później wystartował również tryb Lifesteal i różni się jedynie tym, że tam nie można cheatować. Ja szczerze mam podzieloną opinię na ten temat, ponieważ tych serwerów na wzór Anarchii SMP Jest po prostu za dużo i mam wrażenie, że za miesiąc lub dwa ludziom się to po prostu strasznie znudzi i nikt nie będzie chciał już grać na takich serwerach. A jak już jesteśmy w temacie Anarchii SMP, to ostatnio Afikk został na nią dodany. Poinformował nas o tym na społeczności, wstawiając zdjęcie, na którym widać jego postać oraz świat z Anarchii. Dodatkowo pojawił się na filmie u Jakuba, który powiedział, że Afikk miał bardzo trudny początek i z tego powodu Jakub zaproponował mu kita w zamian za 3 szalkery obsydianu. Lecz Afikk zdecydował, że uzbiera sobie itemki sam. Następnie pojawił się również na filmie u Sagiego, w którym Afikk otrzymał cały shulker totemów za zrobienie 180. Totemy, które otrzymał, były zabrane z farmy Blukera znalezionej przez Sagiego i Felipezę. Mega fajne jest to, że na Anarchię dodawane są nowe osoby, ponieważ będą one wprowadzały, mam nadzieję, coraz nowszy i ciekawszy content. I jak wiemy, Sagi jest jednym z najpopularniejszych youtuberów grających na Anarchii. 16 czerwca na streamie, po kilku zapowiedziach na społeczności, wreszcie pokazał twarz i jak dla mnie mega fajnie, że się na to zdecydował. Zszokowało mnie również to, że w jednym czasie tego streama oglądało aż 17 tysięcy osób i jest to mega potężny wynik, więc Sagiemu można tylko pogratulować i życzyć dalszych sukcesów na YouTubie. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do jego streama, ponieważ wydarzyła tam się dosyć ciekawa rzecz, a dokładniej Blanki, Bluker, Felipe, Dranhis, Kenzie oraz dexsi stwierdzili, że na streamie Sagiego wyzerują jego serca, a następnie odrodzą go księgą odrodzenia. Sukcesów natomiast nie brakuje MrBeastowi, który regularnie wrzuca mega grube projekty na swój kanał, ale posiada on również kanał od gier, na którym pojawiają się głównie filmy z Minecrafta. I ostatnio wrzucił film, w którym 1000 osób zostało podzielone na 7 różnych zespołów, które stacjonowały na swoich wyspach. Każda drużyna miała 24 godziny na rozwój swojej cywilizacji, a po tych 24 godzinach mieli oni zacząć toczyć wojny. Fajne było to, że 7 youtuberów, albo popularniejszych, albo mniej popularnych, musiało przejąć kontrolę nad którąś z cywilizacji. Nagrodą za wygranie wojen było 30 tysięcy dolarów, czyli w przeliczeniu na złotówki jest to około 130 tysięcy złotych. W Polsce podobny pod względem pomysłu odcinek nagrał Xfuzji, lecz w 10 razy mniejszej skali. Mi odcinek Jimmy'ego mega przypadł do gustu, no i oczywiście czekam na więcej takich w community Minecrafta. Powróćmy jeszcze na chwilę do Blueeda, któremu ostatnio usunęli kanał z tego powodu, że YouTube pomylił się i zbanował kanał Blueeda, a nie kanał jakiegoś gościa, który ma taką samą nazwę jak Blueed i spamuje shortami. Następnie okazało się, że jest jeszcze inny kanał Blueed z taką samą nazwą, awatarem, banerem jak ma Blueed, lecz osoba, która prowadziła ten kanał, od razu po zobaczeniu, że Blueed dostał bana, usunęła go. A ten gościu, który nagrywał shorty, zmienił nazwę swojego kanału, usunął wszystkie shorty oraz zmienił awatar na swoim kanale.
Odwaliło. To jest największe nieporozumienie w historii chyba YouTube'a, a przynajmniej w mojej historii. Więc tak.
Ogólnie myślałem, że jakby, bo dostałem ogólnie info, że jakby kanał jeden z tych fake Blueedów, nie, został zgłoszony. I ja myślałem, że chodzi o ten kanał, który jakby podrabia mi short, podrabia moją nazwę i wrzuca spamerskie shorty, nie? I to jest ten kanał. I myślałem, że ten kanał został zgłoszony. Ale nie! Został zgłoszony ten kanał. I to nie jest mój kanał, ponieważ mój ma UC4, pamiętam to akurat. I tak, i teraz to jest hit, tylko że to będzie w następnym Instastory, co się stało z tymi kanałami, bo ogólnie ja się pomyliłem, bo ja myślałem, że chodzi o ten kanał, ale tak naprawdę chodziło o ten, nie? I teraz w Instastory następnym wam pokażę, co się stało z oboma. Więc tak, ten kanał został usunięty przez twórcę w ogóle. Mój kanał został zbanowany, nie? Za to ten kanał z shortami zmienił awatar, nazwę i usunął jakby wszystkie shorty, nie? I zmienił też opis. I z tym teraz, uwaga, ja myślę, i teraz każdy się pomylił. YouTube albo widzowie pomylili ten link z moim linkiem, bo te kanały były dosłownie identyczne, ale i tak oba kanały jakby zniknęły, nie? Jakby tu zaszła pomyłka między tymi i jeszcze ze mną zaszło nieporozumienie, bo myślałem, że chodzi o ten kanał, a tak naprawdę chodziło o ten, jakby jeśli tego nie czaicie, to ja też tego nie czaję, bo to było naprawdę hit. Ale no, więc aktualnie już jest późno. Mam nadzieję, że ta sprawa się szybko wyjaśni. No i co? Dobranoc wszystkim i do jutra. Nara.
Troszkę szkoda mi Blueeda, ponieważ jak sam powiedział na Instagramie, nagrywał w tym czasie odcinek na sobotę, a przez to, że kanał został usunięty, to nie będzie mógł go wrzucić. A dodatkowo prawdopodobnie owego kanału nie odzyska, ponieważ YouTube próbuje uświadomić Blueedowi, że ban jest słuszny. No cóż, Blueed musi niestety poczekać, ja od siebie życzę mu wszystkiego dobrego i oczywiście szybkiego powrotu kanału. To tyle z newsów, oczywiście subskrybuj kanał z dzwoneczkiem, by być na bieżąco ze wszystkimi filmikami na moim kanale, a ja będę uciekał, cześć!